Czyli co? Mamy coś takiego jak klatka stop? Świat się zatrzymał i musimy siedzieć na tyłkach, w domach. No, no to chyba dobrze. W końcu wolno od szkoły. Można poczytać książki. Obejrzeć zaległe seriale. Będę miała mnóstwo czasu na przygotowanie się do egzaminów. Może nawet zacznę prowadzić zdrowy tryb życia. Potem spotkam te zawistne suki i pokażę, jak pięknie wyrobiłam się przez koronaferię. Mam sporo planów. I dobrze, że mamy siedzieć w domu. Moja dusza introwertyczki jest zadowolona. Minął miesiąc, a jakby nie zrobiłam nic pożytecznego. Trochę poćwiczyłam z popularną Koreanką i nie ukrywam, że efekty są zadowalające. Schudłam kilka kilo. I naprawdę zależy mi, by pokazać się reszcie świata.
Nauczyciele zaczęli nam robić lekcje online. To wygląda mniej więcej tak. Odbierz, odrób, wyślij i przy tym nic nie zrozum. Z domu nie wychodzę, ale nadal nie ma tragedii. Obejrzałam wszystkie seriale z mojej listy. Czytanie książek mi się trochę znudziło. Zabawa z kotem stała się codziennością, a wcześniej nie miałam nawet czasu go pogłaskać. Nadal jednak nie jest tak super, jak oczekiwałam. Powoli staje się to trochę monotonne. Nie mam już czym się zająć. Nawet nie chce mi się ćwiczyć, no bo komu pokażę swoje efekty? Tak to ma wyglądać? Wstajesz, jesz, robisz lekcje, a potem cały dzień leżysz w łóżku. Czy to się już skończy? Czy w najbliższym czasie spotkam się ze znajomymi? A co z moim ukochanym teatrem? Wrzucanie filmików do sieci nie jest tak przyjemne jak gra na scenie. No, no i czy skończymy w końcu ten spektakl? Maska uwiera, dystans irytuje, a myśl o zarażeniu straszy. Blackout? Tak to się nazywa?